Qlik GeoAnalytics pozwala na przeprowadzanie analiz na mapach w Qlik Sense i QlikView. Teraz każda mapa w Qlik Sense i QlikView może mieć wiele warstw danych. Unikalna architektura z wieloma rozszerzeniami w naturalny sposób umożliwia tworzenie warstw. Funkcje geokodowania w locie pozwalają bez użycia współrzędnych łatwo i szybko zbudować analizy na mapach, wykorzystując nazwy krajów, województw, kody pocztowe i nazwy miejscowości. Drążenie danych jest kluczowym elementem zapewniającym oglądanie danych od ogółu do szczegółu. Qlik GeoAnalytics posiada wszystkie funkcjonalności drążenia danych i tworzenia grup cyklicznych. Qlik GeoAnalytics jest otwartą platformą wykorzystującą standardy geoprzestrzenne, pozwalające na łatwy dostęp do zewnętrznych serwerów z mapami, wykorzystując różne warstwy tła lub obiektów. Zmiany w czasie są efektywnie wizualizowane przy użyciu kontrolera animacji zawartego w GeoAnalytics. Qlik GeoAnalytics umożliwia wgrywanie i dostęp do danych geograficznych na kilka sposobów, w tym poprzez dostęp online oraz zaimportowanie danych z plików. Qlik GeoAnalytics to nie tylko innowacyjne rozwiązanie do wizualizacji danych na mapach, ale przede wszystkim potężne narzędzie pozwalające przeprowadzać złożone analizy. Teraz, mając informacje o lokalizacji dzięki odkrywaniu zależności pomiędzy danymi geograficznymi, możesz podejmować lepsze decyzje oraz wspólnie analizować dane geograficzne i niegeograficzne. Qlik GeoAnalytics może zostać wdrożony zarówno jako rozwiązanie w chmurze, jak i zainstalowany na serwerze lokalnym z zachowaniem wysokich wymagań bezpieczeństwa.